Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego .NET. Ja mam na imię Wojtek i nauczę Cię programować w języku C#. W tym odcinku zajmiemy się odpowiedzią na pytanie, co to jest interfejs. Interfejs to jest kontrakt, to jest gwarancja, że pewna klasa będzie zawierała określone metody. Jeśli klasa implementuje jakiś interfejs, to znaczy, że ta klasa zawiera te metody i właściwości, które są w interfejsie, ponieważ interfejs w języku C# może zawierać zarówno metody, jak i właściwości. Czasami w innych językach nie ma właściwości, są tylko metody. W C# wcześniej też były tylko metody. Także może teraz zobaczmy taki przykład najprostszego interfejsu. Stwórzmy sobie folder interface i stwórzmy w środku interfejs iAnimal i interfejs iAnimal będzie miał w sobie wydaj dźwięk metodę. I teraz, mając interfejs iAnimal, możemy tworzyć klasy, które będą implementowały ten interfejs i będą musiały zawierać tą metodę. I ten mechanizm interfejsu pilnuje, abyśmy nie zapomnieli dopisać tej metody. Czyli jak tworzymy na przykład klasę cat, to gdybyśmy ją normalnie tworzyli, możemy sobie tu pisać metody, jakie chcemy, na przykład sleep śpi i od tej pory kot śpi. Ale jeśli dodamy tutaj, że cat będzie implementował iAnimal, to już widzimy, teraz jest błąd. Jest napisane, że cat does not implement interface member iAnimal make sound. Czyli on mówi, że klasa kot nie implementuje metody zawartej w tym interfejsie, a przecież powiedzieliśmy, że będzie oparta na tym interfejsie. I możemy tutaj bardzo szybko zrobić implement interface. Czyli dodajemy sobie make sound i oczywiście kot miauczy. I chodzi o to, że po dodaniu tej po dwukropku za nazwą klasy nazwy interfejsu, język C# Visual Studio będzie podkreślał na czerwono, jeśli nie dodamy tej metody, czyli interfejs jest gwarancją, że te metody, które w interfejsie występują, albo na przykład właściwości, że one się tam znajdą, czyli dopiszmy sobie na przykład teraz właściwość, że właściwość będzie kolor oczu, czyli od tej pory, jeśli stworzymy jakąś klasę, która implementuje ten interfejs, czyli na przykład nasz kot, i już znowu mamy błąd. Kot nie implementuje interface member, czyli tego membera interfejsu iColor. Czyli teraz musimy znowu to zrobić. Implement interface i stworzył nam automatycznie iColor. Oczywiście upraszczamy to tak, bo nie chcemy, żeby nam rzucał wyjątkiem przy próbie korzystania z tego. Implementujemy ją po swojemu, czyli w tej chwili dodaliśmy iColor, po prostu interfejs zagwarantował nam, że taka właściwość znajdzie się w klasie, która go implementuje. Czyli jak dodaliśmy iAnimal, po dwukropku za nazwą klasy, to od tej pory Visual Studio będzie pilnowało i nie skompiluje się taki program, cała platforma .NET, czy na pewno ta klasa cat, czy na pewno ona ma taką właściwość. Dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania COM. Nie przegapisz nowych filmów i będziesz miał motywację do rozwijania swoich umiejętności. Serdecznie pozdrawiam, cześć!
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.